Pana kariera była bardzo różnorodna. Był pan sportowcem, był pan naukowcem, politykiem.
Tak.
Czy taka rozmaitość,
Ja jestem był. Ja, można mnie nazywać Pan był. <laughs> Ja już <laughs> byłem.
taka rozmaitość była wynikiem świadomego wyboru, czy też była dziełem przypadku?
No to była jednak osobista energia. Włożyłem na to dużą pracę intensywną. To natura. Ja się patrzę na moją córkę. Moja córka była najmłodszym full profesor w Izraelu. Jest. Jest dyrektorem szkoły historyków na Uniwersytecie Hebrajskim. Profesor Yifat Weiss. Ta córka, której Lonek, Aro, którego pan zna, mojego brata, jest wujkiem, tak? Ja i cały czas pracuję. Już dosyć. Ja jej mówię, Ifat, trochę spocznij. Nie, to jest natura. Taka wow. Mojej mamy. Mój tato miał zawsze czas na koncert, spoczywał sobie łagodnie, a moja mama zawsze jakaś energia taka. Nie, to jest, powiedziałem już, to jest rodzinna patologia. Być zajętym. No już teraz nie. Na stare lata ja mam czas, no, nie mam dużo czasu, ale ja mogę mieć czas i mam go, bo wie, pan wie jak to. Starość to już, na starość nie ma się taką energię. Jednak człowiek jest zmęczony po prostu.